Cześć, ja jestem Lmk, a to jest dziewiąty odcinek z Skyblocka. W tym odcinku mam dać wam save y, świata, y, więc oczywiście zrobię to. No i co, niby seria miałaby się już skończyć, ale jakoś, no, podoba mi się ten Skyblock. Ostatnio y, straszną mam ochotę sobie tak pograć, pobudować coś, więc będę myślał nad nową serią. A tą pomyślałem, że skończę, bo przecież y, jest o wiele więcej zadań do wykonania na tym świecie, y, na tej mapce, o tak. Y, sobie tutaj je spisałem, y, jeszcze trzydzieści ich doszło, więc y, całkiem sporo. Będę miał jeszcze sporo roboty, więc sporo odcinków wyjdzie. A myślę, że to dobrze, bo widzę, że wam się seria podoba po łapkach i tak dalej. Ojej, oj. Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Gdzieś uciekł. No i co? Aha, dobra, jeszcze teksturkę sobie zmieniłem. O, tam jest. Ym, strasznie mi się ta spodobała. Jest to Misa H D sześćdziesiąt cztery, rozmiarówka. Yy, więc yy, będę sobie na niej grał. Jest strasznie fajna, no przypadła mi strasznie do gustu. I co? To chyba tyle. Yy, save będziecie mieli w opisie. Yy, A teraz tak krótko informacyjnie, następny odcinek powinien się pojawić niebawem. Jezu, gdzie on jest? Tu gdzieś jest chyba. Niebawem. No i co, zaczniemy kolej dalszy ciąg. Będziemy budować, tworzyć, craftować, walczyć i dużo, dużo więcej. No ale co, może powiem wam o, nieco o... Gdzie on jest? Tu jest. Ale gnój. Chodź, no chodź. A, mam cię, mam cię, gnoju. Jest, ender. Perła. Ym, dobra, to może wam przeczytam jeszcze zadanka, jakie mamy teraz do wykonania. Choć one wam się będą wyświetlać gdzieś tutaj, postaram się. Oj, niezła imprezka. Patrzcie, jakie brechowe szkieleciki. Fajnie wyglądają, podobają mi się. Tu jakiś creepuś już buch. Tam, o, to też jest fajne, pajączki. Gdzie jest mój... Ło, ale impreza. Mm, za... Fajne są te teksturki, naprawdę. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają. Potworki. Podobają mi się, podobają, nie powiem. No ja będę je tak długo bił z tej łapy. No już nie przyjdą, tak? Ojajajaj. Gdzie ja wpadłem?
No nie, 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 nie bij mnie, proszę cię. Nie, ja biłem nie tym, co trzeba. <laughs> Motyką, tak, jeszcze trochę się mylę, mm, bo dopiero dzisiaj sobie te teksturki zainstalowałem. No ale dobra, miałem przeczytać wam e, zadanka, jakie są do wykonania. Mm, więc zacznijmy. E, tak, zbierz dziesięć enderpereł, już troszkę mam. Mm, ugotuj dziesięć rybek, więc będziemy musieli troszkę połowić. E, skraftuj dziesięć czarnej wełny, szarej wełny, yy, jasnej szarej, yy, tej jasnej zielonej, yy, czerwonej dziesięć, żółtej, pink wool? A skąd ja mam wziąć pink wool? No to są wolne żarty, nie? Mam zdobyć dziesięć różowych wełny. No dobra. Yy, dziesięć wełny zielonej, pomarańczowej, yy, mam dziesięć bałwanów zrobić, a ciekawe skąd śnieg mam wziąć niby. No to dobrze jesteście, pozdro. A, bo tu jest śnieżny biom. Mmm, sprytne. Tylko że mi się już śnieg nigdzie nie robi. Jak ja mam to wykonać? Wcześniej... Oj, będzie ciężko. No dobra. Mm. dziesięć obrazów mam zrobić. Yy, mam zrobić portal do Netheru. Już sekundę. I go odpalić. Yy, skąd ja mam niby skraftować dziesięć yy, sztabek złota? Przecież... Eee, nie czaję? Dobra. Yy, szesnaście glass panes mam zrobić. Czyli szklanych tych szkiełek. No ale mi ten jest potrzebny. Piasek, sorry. Dobra, nie czaję. Mm, mam... No, albo teraz mam znaleźć pięćdziesiąt yy, brzozowych drzew. Mm, więc nie wiem, skąd ja mam je wziąć. Yy, dobra, dalej. sześćdziesiąt strzał i, i łuk. No to też nie wiem, skąd wezmę tamten flint. No dobra. Mm, dziesięć przycisków, trzydzieści płytek naciskowych yy, z tych stone'owych, dziesięć znaków, dwadzieścia drabin, yy, p, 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 dwadzieścia płotków, to też mam. Yy, Pan, moment, moment. Ym, tych furtek z drewna mam dwadzieścia też zrobić. Y, dziesięć y, dźwigni. dziesięć trapdorów. Czy włazów, jak to tam nazywacie sobie. Yy, stone pressure plates. No, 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 no. O co tu chodzi? Dobra, niby mam dziesięć kamiennych tych. Yy, nie wiem, jak to kurczę nazwać. Dobra, olać, wiecie, o co chodzi. Tak jak tu mam, tylko że stone'owe. Yy, no i drewnianych też <laughs> dziesięć. szesnaście, sześćdziesiąt cztery bone meala, czyli mączki kostnej to już mam. O proszę, nie mam. <laughs> Fail trochę, ale to tam zaraz się zrobi, nie? Ym, no, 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 no i dwadzieścia cobblestone'owych schodków. Yy, nie wiem, skąd wziąć, mam... O, ja mam trochę strzał, ale mam skraftować, no dobra. Yy, nie wiem, skąd mam wziąć tamte rzeczy, o których wam mówiłem. Mm, nie wiem, pomyślmy, pomyślę, może trzeba jakiś dłuższy pomost zrobić z kobla na przykład i tam się wygeneruje świat, no ale to nie wiem, czy tak można ogólnie. No dobra, zobaczę, jak to będzie. Dobra, jeszcze tylko tu posegreguję, pozwólcie, i będziemy kończyć, tak, bo już nie ma w sumie co robić. To taki krótki odcinek, pewnie już trochę tak rozgadałem, więc będzie dłuższy. Informacyjny z save'em, więc dziękuję wam, że podoba wam się seria i że tak hojnie ją nagradzacie tyloma łapkami. Ja wam w zamian daję save'a. Myślę, że będziecie mogli sobie zobaczyć, oj, tutaj mój świat. Będę go oczywiście teraz jeszcze udoskonalał, dodawał nowe rzeczy. No, to by było chyba na tyle. Ło, jeszcze w ferworze walki się z wami pożegnam, ale tu ich jest sporo, nie? A ja mam mało życia. Mm, więc co, ja się z wami żegnam. Um, sejfy, tak jak mówię, będziecie mieli link w opisie. Um, no i co? Jeszcze pożegnam się przy zachodzie słoneczka. Gdzie jest słoneczko? Oj, zasłonięte. No dobra, no to nie zobaczymy słoneczka, ale się pożegnam z wami w moim domku w łóżeczku. Więc co? Na razie.